Liliana Skibińska, witam bardzo serdecznie w studiu. Witam przede wszystkim naszych dzisiejszych gości, a są to tancerze tańc, Teatru Tańca Koinspiracja. Dokładniej Paulina Grochowska, Amanda Laura Kondratowicz i pan Adrian Rzetelski. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witamy.
Wszyscy Państwo tańczą.
E,
Zasadniczo.
W sumie tak.
tak, tańczymy wszyscy jednak.
To tak niepewnie, no jak? Teatr Tańca, Koinspiracja?
Tak, Paulina jest tancerką, ja jestem choreografem, a Amanda zajmuje się stroną organizacyjną, ale też tańczy.
Tak. No właśnie, bo to też, też do mnie to dotarło.
I przy okazji się uczę tańca. <laughs>
Koinspiracja, bardzo ciekawa nazwa. Wynika z tego, moim zdaniem, że jesteście dla siebie najlepszą motywacją. Inspirujecie się, koinspirujecie, chociaż koinspiracja też z konspiracją trochę mi się kojarzy.
Troszeczkę tak, bo troszeczkę w tajemnicy zaczęliśmy działać na początku, ale rzeczywiście inspirujemy się nawzajem, ale to nie znaczy, że zamykamy się w swoim gronie. I ludzie z zewnątrz też nas inspirują bardzo i korzystamy z tego.
Działacie już od kilku lat, przynajmniej tutaj na terenie Poznania, Wielkopolski, ale też bardzo szeroko przygotowujecie coraz to nowsze produkcje. Teraz też pracujecie nad bardzo ciekawą, która światło dzienne w zasadzie ujrzy dopiero w kwietniu, ale wiem, że przygotowujecie też próbę otwartą, ale zanim do tego to pytanie, bo wiem, że przygotowaliście bardzo ciekawy projekt zachęcający do finansowania tego spektaklu.
Mhm.
Trudno jest na rynku znaleźć źródła finansowania swoich pomysłów.
Ja powiem tak, że dopiero teraz ukonstytuowaliśmy swoją działalność i Teatr Tańca Koinspiracja działa pod Fundacją Koinspiracja. Na dniach dostaliśmy K R S, więc do tej pory było nam ciężko zbierać fundusze na nasze realizacje i najczęściej były one finansowane z własnej kieszeni.
Mhm.
W tej chwili, pomagając sobie właśnie portalem Polak Potrafi, postanowiliśmy zebrać chociaż część funduszy potrzebnych na realizację naszego projektu. No a kto na to wpadł, jak do tego doszło, to może Paulinka powiedz.
Ogólnie, jako że staraliśmy się nasze projekty finansować gdzieś tam z własnej kieszeni, to pojawiło się pytanie w związku z coraz większymi kosztami takich przedsięwzięć i spektakli. Bo wiadomo, że razem ze spektaklem dochodzi, dochodzą jeszcze kostiumy, dochodzi muzyka lub też ewente-, ewentualnie zapłacenie jakichś praw autorskich. No i stwierdziliśmy, że potrzebujemy jakiegoś dofinansowania z zewnątrz. No i tutaj jedna koleżanka przyniosła ulotkę Polak potrafi i stwierdziliśmy, że warto spróbować.
Ale Polak potrafi co? Polak potrafi działać samodzielnie, czy, czy Polak potrafi pomóc? O to chodzi bardziej.
Myślę, że Chodzi o to, żebyśmy sobie nawzajem pomogli, szczególnie w tym trudnym czasie, gdzie kulturze jest naprawdę ciężko, że liczymy na pomoc poznaniaków, Wielkopolan i Polaków i prosimy o wsparcie tego projektu.
A czy jest, są jakieś profity, bonusy? Można wpłacać dowolną kwotę, czy macie tylko jakieś widełki określone innych kwot, na przykład mniejszych niż nie przyjmujecie?
Są to pewne określone, powiedzmy to widełki od do i y, powiedzmy, że w każdych tych widełkach mieszczą się pewnego rodzaju profity, e, że za pięć złotych, bo już można od pięciu złotych wpłacać, e, są to podziękowania mailowe, potem się zaczynają na przykład wstępy na nasze zajęcia e, z tańca współczesnego, czy też body conditioning. E, można mm, również zostać naszym mecenatem, mecenasem, czy też e, dostać bilet na spektakl za darmo, który odbędzie się właśnie w kwietniu.
Wydaje mi się, że to jest coraz bardziej popularna forma, bo wiem, że też niektóre z teatrów warszawskich proponują właśnie taki współudział w finansowaniu różnych spektakli, czy też w pomaganiu w istnieniu danego teatru, więc czy artyści muszą naprawdę tak desperacko wyciągać rękę, bo tu już chyba ambicje, motywacje już nie wystarczają na pewnym poziomie przy realizacjach.
Porównując dofinansowanie teatrów, szczególnie sztuki niezależnej w innych krajach i w naszym kraju, to rzeczywiście desperacko trzeba tą rękę wyciągać, i... ale liczymy na to, że hojność okaże się duża naszych rodaków <clears throat> i zrealizujemy ten projekt. Zresztą dzięki Amandzie, która się też zajmuje całą sprawą organizac- organizacyjnie właśnie.
To jest chyba najtrudniejsza
I to
Mhm.
strona
jest osoba, która robi
Jest to trudna
działalności.
tak naprawdę
strona bardzo. <laughs> Wydaje mi się, że tak, czarną robotę.
czarną robotę, można powiedzieć, w naszym teatrze.
Wydaje mi się, że ktoś musi artystów po prostu tak jakby ogarnąć i, i zająć się też takimi właśnie sprawami no, bardziej przyziemnymi, nie tylko tańcem, który pięknie wygląda, muzyką, którą pięknie się słyszy, tylko właśnie ktoś musi być taki, kto tutaj pomoże w zbieraniu funduszy na spektakl, który jest no niebywałym wydatkiem, bo to naprawdę są koszta takie wiążące bardzo.
Znaczy ja powiem tak, wej- wejdę ci troszkę w słowo. Rzeczywiście tutaj Amanda powiedziała o takim ważnym aspekcie jej współpracy z nami, że ona jest takim motorem i kimś takim, kto czasami musi nas kopnąć po prostu, bo my zajmując się sceną, tworząc spektakl, tyle energii spalamy na to, żeby zrobić coś, co jest wartościowe, prawda? Czy tancerze, aktorzy, którzy na scenie mają realizować moje zadania, a jednocześnie zajmujemy się wszyscy tę sprawą organizacyjną i w tym momencie
No nie ma czasu na myślenie o tym po
nie ma czasu na
Mhm.
prostu.
myślenie i Amanda, która trzyma się sztywno reguł wytyczonych, gdzieś tam sobie narzuconych, jest osobą po prostu wręcz niezbędną w, w naszym teatrze.
Tak. Tak, wcześniej jak, jak próbowaliśmy ogarnąć wszyscy razem e, organizację, to się okazywało, że albo Podwajaliśmy to, co już zostało zrobione, al-, tak, dublowaliśmy się, albo odwrotnie szliśmy w zupełnie innych kierunkach.
Tak, dublowaliśmy się.
Wszyscy artyści po jakimś czasie przyznają, że muszą mieć menedżera i osobę, która zajmie się wszystkimi pozaartystycznymi sprawami, tylko dlatego właśnie, żeby mieć wolny umysł do tego, żeby tworzyć, ale myślę, że taka osoba jak menedżer czy specjalista od P R-u jest też motywatorem, taką osobą, która niesie nadzieję. Będziemy mogli to zrobić albo i nie.
O, mam nadzieję, że należy do takich osób i, i tutaj <laughs> pomagam zmotywować się właśnie Adrianowi,
Tak.
Oczywiście.
Paulinie i, i reszcie Koinspiracji.
To ja mam nadzieję, że wam się uda zrealizować ten projekt, ale cały czas mówimy o tych dwóch stronach, artystycznej i organizacyjnej, ale musimy zdradzić, co to będzie za dzieło.
Bo to...
Nie chcielibyśmy zdradzać wszystkiego, prawda, ale to zresztą <laughs> uchylmy rąbka tajemnicy.
Uchylmy rąbka tajemnicy. <laughs>
Spektakl będzie miał tytuł Myśli i chcieliśmy w tym spektaklu zadać parę pytań a propos na przykład, czy planeta Wenus może być planetą szczęśliwą. Będzie to bardzo kobiecy spektakl, chociaż robiony przez mężczyznę. Właściwie nie, może ja byłem tylko jakimś motorem, a robimy go wspólnie, prawda?
Bo to, to też jest bardzo ważne, że
I czy ta planeta Wenus w ogóle okaże się planetą szczęśliwą, to może się okaże na końcu tego spektaklu, a może nie. Może zadamy tylko pytanie.
chyba w zasadzie bardziej nam nawet chodzi o to, żeby zadawać pytania publiczności i nie dawać jasnych odpowiedzi, żeby e, zmusić też widzów do myślenia i do e, zbadania tego, jak nasze życie wygląda.
Tajem...
Bo to, co my robimy, tak naprawdę jest odzwier- odzwierciedleniem tego, co się dzieje w życiu.
To ja mam nadzieję, że uda się te enigmatyczne plany zrealizować. Państwo też mogą pomóc. Zachęcam, jest bardzo ciekawa zajawka przygotowana przez artystów na stronie polak potrafi kropka p l, ale proszę też zerknąć na pewno na Facebooka Teatru Tańca Koinspiracja. Wszystkie informacje tam się znajdą. To mam nadzieję, że będziemy mogli zapo- zapowiedzieć wasz projekt, który już w kwietniu, z tego co wiem.
Tak.
Dziękuję serdecznie, trzymamy mocno kciuki. Państwa moimi gośćmi byli Paulina Grochowska, Amanda Laura Kondratowicz i Adrian Rzetelski, Teatr Koinspiracja, Teatr Tańca Koinspiracja. Dziękuję wam serdecznie za przybycie.
Dziękujemy.
Państwa zapraszamy na dalszy ciąg programu. Teraz czas na serwis Meteo.